Kaczka praczka. Nad rzeczką opodal krzaczka siedziała kaczka praczka. Szła blisko niej kiedyś Mariola, co przyjechała z Opola. I suknię doszczętnie zbrudziła, więc kaczkę o pomoc prosiła. Czy jest taka szansa, miła, byś mi suknię wyczyściła? Ach, oczywiście, Mariolu. Idź się tu przejdź po polu, a ja w tym czasie dokładnie wyczyszczę te plamy po bagnie. Tak więc Mariola szczęśliwa, że suknię ktoś jej umywa, w dodatku całkiem bezpłatnie, brodziła tak sobie po bagnie. Na wieczór wróciła do kaczki odebrać suknię i laczki. Gdy odzież brała w swe dłonie, myślała, że płonie lub tonie, gdyż kaczka rachunek jej dała i głośnym kwakiem dodała. Nic dziś w tym świecie za darmo nie dostaniecie. A morał tej bajki jest krótki i niektórym znany. To tylko mamy za darmo, co zrobimy sami.